W tym miejscu dziękuję księży arcybiskupie za dzisiejszą wspaniałą koncelebrę i za ten wspaniały dar pozostawiony Matce Boskiej Łaskiej, której wizerunek w tym mieście niezmiennie pozostaje niemal od pięciuset lat. Z radością witam posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Biernata. Radośnie witam pana posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Dariusza Jońskiego. Witam serdecznie pana Cezarego Olejniczaka, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Witam pana posła Dariusza Polaka. Piotra, przepraszam. Witam bardzo serdecznie pana Andrzeja Owczarka, senatora Rzeczypospolitej Polskiej. Witam kombatantów i weteranów, dzięki walce których mamy niepodległą. Z ogromną radością witam przyjaciół, przyjaciół naszej gminy, panią Jolantę Chełmińską, wojewodę łódzkiego. Pana Witolda Stępnia, marszałka województwa łódzkiego. Witam pana Sławomira Wasilczyka, dyrektora generalnego Łódzkiego Urzędu Wojewódzkiego. Witam księży prałatów Ireneusza Kuleszę, Mariana Ciupińskiego, Bartłomieja, Bartłomieja Rurarza. Nadmienię, że ksiądz prałat Ireneusz Kulesza urodził się właśnie w jednej z kamienic w tym rynku. Wprawdzie nie widziałem, ale mam potwierdzenie, że miał zaszczycić swoją obecnością pan prezydent Pabianic Zbigniew Dychto. Witam panią wójt gminy Wodzierady Bożenę Płonek. Witam wójta gminy Buczek, pana Bronisława Węglewskiego. Witam pana Mirosława Potasiaka, zastępcę wójta gminy Sędziejowice oraz pana Wacława Łańskiego, przewodniczącego Rady Gminy Sędziejowice.
Witam komendanta powiatowego policji, inspektora Bartosza Głowackiego. Witam pana brygadiera Piotra Całego, zastępcę komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Łasku. Witam inżyniera nadzoru pana Jacka Wójtowicza, reprezentującego Nadleśnictwo Kolumna. Witam radnych Rady Miejskiej, radnych Rady, Rady Powiatu. Mam ogromną przyjemność powitać gościa szczególnego, panią Grażynę Błęcką-Kolską, znakomitą polską aktorkę, mieszkankę Łasku, maturzystkę naszego liceum z roku osiemdziesiątego. Witam pana Sławomira Tralewskiego, prezesa Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Łaskiej. Witam panów oficerów wszystkich formacji, żołnierzy. Witam strażaków ochotniczych straży pożarnych, pięknie grającą i zawsze uświetniającą nasze patriotyczne uroczystości Orkiestrę Dętą Łaskiego Domu Kultury. Witam niezawodnych harcerzy, równie niezawodne łaskie, łaskie Bractwo Strzelców Kurkowych. Witam przedstawicieli firm związanych z rewitalizacją placu jedenastego listopada, przedstawicieli stowarzyszeń, związków, instytucji z terenu gminy Łask. Witam szefów jednostek podległych gminie Łask, szefów jednostek podległych powiatowi łaskiemu, przedsiębiorców, media. Gorąco i serdecznie witam wszystkich mieszkańców Łaski.